Evo shield here. Level 1.
Next ring is distant.
Nice.
Taking fire. Mayday, grounded.
Jak na razie mam jeszcze miejsce, ale to chyba nie potrwa długo. O! O nie! Odbiło się! Co tam się stało? Ja naprawdę bym chciał wiedzieć, co to się stało z tym Arcstarem. Masakra. Zajebiście poszło, no kurczę, ten prowler jak wchodzi. Mi rzadko prowler wchodzi w sumie. W sumie fajne jest w prowlerze to, że jak do gościa podejdziesz i nie zauważysz, że podszedłeś, puścisz mu taką jedną serię, zanim on się spostrzeże z której strony, to już leci druga.
Rings far with only 45.
No, dorwano. Jak jedno leży, to jest od razu dużo łatwiej, nie?
Cracked shields on that bandit. Reloading.
Chillera, utopia.
3.
Zero problemów. Ale siada, no, całkiem, całkiem nieźle siada. Jak na to, jak jestem zagadany jeszcze i totalnie nieskupiony na gierce, to już w ogóle sztos.
Firing. Reloading.
Co tam miała? Pokaż. Ale fajne. Pierwszego Hailrooma, nie wiem, 550 czy coś. Bardzo dużo. Bardzo późno dorwałem Hailrooma. Teraz mam 600 któryś podobno.
Please direct your attention to the flight attendant as they demonstrate free falling into certain death.
Znaczy oczywiście 500 nie jest maksymalny, nie? Ale one nadal są liczone ogólnie gdzieś tam. Niektóre trackery pokazują między innymi. Aha.
Ogólnie to mi się tutaj nie podoba. No wiedziałem, że tylko się wysunę, to dostanę po dupie od razu. Typ ma tam mocnego zooma, no właśnie! Kurczę! On tylko tam czubek głowy wystawi, ledwo oczy wyjdą z zamurku, kurczę, i już strzela.
Charging on my shields.
Skubany. No takie stacjonarne strzelanie to ideolo.
We got another squad extending to engage.
Ideolo taki celownik. Nie.
Recharging shield.
Już widziałem łeb. Nie podoba mi się. To tutaj?
On standby, ready for burn. Go for burn.
To nie jest dobre miejsce. Ale dobra, lecimy.
A safety information card is not located in your seat pocket. Just avoid bullets. You'll be fine.
O, jeszcze jeden.
Tally on bandit out there.
Ładnie się dało.
String.
Właśnie, możemy ich spuszować w sumie. Skoro nikogo innego nie ma od naszej strony. No, <laughs> zabrał. Mojego killa. Mojego pięknego killa zabrał. Ja już miałem ją z młotka, kurczę, trzeba było z młotka ją bić, a nie tak. Czy to było takie proste, teraz jest, to trzeba było z młotka bić. A!